Cześć, witajcie, ja jestem nexti, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj będziemy zwiedzać opuszczony ośrodek kolonijny. Dokładnie. Na samym wstępie możemy zobaczyć, że wszędzie jest pełno śmieci, więc naprawdę widać, <laughs> że ktoś tu chodzi dosyć często i nie sprząta. Okej, na samym wstępie mamy budkę. Budka, która jest niestety już przewrócona. Na internecie widziałem zdjęcia, jak ona stała. No cóż, niestety przegrała walkę z czasem. <laughs> Okej, gdzie by tu się udać? Widzę pierwszy budynek po lewej stronie, to może od niego zacznę. Ośrodek jest naprawdę dawno opuszczony. Jeśli się nie mylę, to w latach 90. już został opuszczony. O, i tutaj mamy pierwszą salę. Wejdę sobie tam przez drzwi najlepiej. I najlepiej wyciągnę sobie też panel LEDowy, żeby cokolwiek było widać. Przynajmniej na kamerze. W jednym ośrodku już byłem kolonijnym. Nawet w nim nocowałem. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam, jest tam film na kanale. I no, okej, jestem w środku. Co my tu mamy? Budkę jakąś, elektrykę, toaleta. Ha, tutaj się sufit już sypie. Oj, odpada wszystko. Trzeba uważać. No, jak widzicie sami, ośrodek nie jest w najlepszym stanie. Powiedziałbym, że w dramatycznym i opłakanym. Tu nawet wytwarza się własny ekosystem. Jest już troszkę późno, dlatego tak mało światła może być. <laughs> Aha, no nie dziwię się, dlaczego to są paprotki, jak tu w dachu jest dziura, gdzie woda sobie podlewa te właśnie paprotki. Może tutaj nie będę chodził pod tym dla własnego bezpieczeństwa. O, no jest to dosyć spora sala, że tak powiem. Tutaj jeszcze jakieś materace, czy to łóżka się zachowały. Ale poza tym nic specjalnego. O, tu jakiś stosik.
Jest tu naprawdę cicho. <laughs> Jest to jakieś... No, jest to na odludnionym miejscu. W środku lasu. Tu również dziura. Naprawdę strach potem chodzić. Firanki jeszcze wiszą. Natura. Widać, jak las przejmuje to miejsce. Dobra, chyba nic tutaj więcej ciekawego nie spotkamy. Więc lecimy dalej. O, tu jest jeszcze jakiś... Nie wiem, co to jest, jakaś doniczka? O, to jest dzik, świnia. A tu królik. Taka ozdoba. Nic, lecimy dalej. Jeszcze zachęcam Was do subskrybowania kanału, bo naprawdę chyba warto. <laughs> Przynajmniej moim zdaniem. Staram się, żeby filmy były jak najlepsze. A jeśli Was interesuje właśnie dziedzina urbexów, to dobrze trafiliście, <laughs> że tak powiem. Okej, spójrzcie na to, że ta droga jest mega zarośnięta. Kurde, ale komary gryzą. Dobra. Pójdziemy sobie tutaj tą ścieżką. Niestety za dużo informacji na ten temat nie mam tego ośrodka. Chyba że później się dowiem i dogram narrację. Tutaj jest jakaś budka. Ciekawe, do czego mogła służyć. Kurde, jest tu tyle komarów, że normalnie ja nie mogę stać w miejscu, bo mnie zjedzą. Ach, masakra. Zajrzę jeszcze do tego ciekawego pomieszczenia, bo wygląda to choćby tu był jakiś pokój, gdzie mogli spać obozowicze. Tak, jest tu łóżko, szafa. Spoko. Ach. Okej. Czy coś tu jeszcze jest? Tutaj nie. Mhm. A, właśnie. <laughs> Bym zapomniał. Jest tu jakieś zejście na dół. Tylko muszę sobie ogarnąć panel LEDowy, bo jakoś mi nie działa. Okej, okej. Ogarnięte. Sufit się nie zawali, chyba nie. I co my tu mamy? <laughs> Ogromny boiler. Chyba ogrzewano tutaj w tym wodę. Prawdopodobnie tak. <laughs> Tutaj widzę, że po lewej stronie jest chyba podobny budynek do tego, w którym byłem przed chwilą, do tej wielkiej sali. Zobaczymy, jak w środku ona wygląda. Może będzie w lepszym stanie, <laughs> ale może też być w gorszym. <laughs> Nie mam pojęcia, jak wielki jest ten ośrodek, więc tak jakby troszkę idę w nieznane. No ale po to tutaj przyjechałem. <laughs> Okej. Zarośnięte to jest mega. Jak widzicie, no z 30 lat to jest na pewno opuszczone. Drogi są wszystkie zarośnięte. O, i mamy. Mamy jakiś domek z opisem krasnoludek. Tak się nazywała ta knajpa, <laughs> ten domek. Jest on identyczny co tamten. O, a tutaj jest takie klimatyczne <laughs> krzesełko jedno. I tak naprawdę tyle. Można sobie na nim usiąść, ale <laughs> nie wiem, czy się nie rozpadnie, <laughs> więc lepiej nie siadam. Bo chyba wiewiórka weszła na dach. O, to mnie trochę przestraszyło. O, a po drugiej stronie również dach się wali i nic poza tym. Kurczę, powiem wam, że miejsce ma swój klimat. <laughs> Ale czy bym tu spędził noc, to bym się zastanawiał. Pewnie w nocy tutaj jest <laughs> nie za kolorowo. Strach ma wielkie oczy, tym bardziej w nocy. No. <laughs> Tam po lewej stronie widzę jakieś budynki. Tylko pytanie, gdzie tu jest droga do tego? Bo już chyba kompletnie zarosła. Może sobie odpuszczę, bo prawdopodobnie to jest ten sam budynek, co byłem w poprzednich dwóch.
Tutaj jest jakaś ścieżka prosta, nie wiem, gdzie ona mnie doprowadzi. Czy nie wiem, czy mnie nie wyprowadzi już za ten ośrodek. Chyba nie ma sensu tam iść, więc wracam czym prędzej, bo mnie komary naprawdę zjedzą. Jest tu ich, kurde, <laughs> zanadto. Muszę się cały czas ruszać, więc będzie to pewnego rodzaju dynamiczny odcinek. Też sobie nie wziąłem żadnego spraya na komary. Kolejny budynek. O, tu jest również napis jakiś. Jaś i Małgosia. Zajrzymy sobie. Prawdopodobnie to jest identyczne co wcześniej, chociaż nie. Tutaj różni się. Różni się w środku. Okej, tutaj były prysznice, więc dzieci się mogły umyć. <laughs> Okej. Tutaj jakieś sale, materace. No, ten pokój nie wygląda aż tak źle. Naprzeciwko również podobna sytuacja. Okej, czyli wydaje mi się, że tutaj były po prostu pokoje, gdzie obozowicze najzwyczajniej w świecie spali. A być może tamte dwie poprzednie sale były jakiegoś rodzaju może stołówką. Okej, ta część tego budynku nie wygląda zachęcająco do zwiedzania. Mam nadzieję tylko, że mi się sufit nie zawali na głowę. Okej. Ja pierdzielę. <laughs> To chyba jest jeszcze cud, że to stoi. Nie ma tu czego szukać. No co, lecimy dalej. Lecimy dalej. Nie zatrzymujemy się. Tam jest jakaś ścieżka, ale chyba donikąd nie prowadzi. Tutaj po lewej stronie również widzę jakiś budynek. Żebym się tylko nie potracił tutaj, bo zgubić się chyba tutaj nie jest <laughs> za trudno.
Wow, naprawdę <laughs> czuję się teraz, choćbym chodził po Prypeci, po strefie po prostu, w Czarnobylu. Krasnoludek, aha. No, tam już byłem. I tutaj też jest kolejna chatka. Puchatka. A, pokrzywy. Ła! <laughs> Jeszcze się pokułem. Zielona żabka. Kreatywne te nazwy. I co tutaj się znajduje w środku? Okej. Tutaj kolejny sufit, który się wali. A poza tym pusto. Pusto. Ale no nie oczekiwałem tutaj jakichś fajnych artefaktów czy pozostałości. Tutaj znowu sterta materacy. Być może ktoś tu odłożył z myślą, że <laughs> jeszcze je kiedyś weźmie. A tak to się rozkładają już 30 lat. O. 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 Dobra, wycofię się do tego miejsca, gdzie przyszedłem i później skręcę w drugą stronę. Ok, jestem w miejscu, gdzie był ten boiler, a ja teraz będę szedł w drugą stronę. Tutaj jeszcze jakiś kibelek jest roztrzaskany. I tutaj widzę, że jest jakiś budynek z cegły. Wszystkie pozostałe były chyba z blachy zrobione, czy coś tego typu. Zobaczymy, co tu się znajduje. Okej. Tutaj chyba są kolejne prysznice. Wydaje mi się, że to po prostu był budynek z samymi prysznicami. Czyli taka łazienka. Tak, to była łazienka dla obozowiczów. Zastanawiam się, czy tu są jeszcze jakieś przedmioty, jak jakieś huśtawki, czy coś w tym stylu. Fajnie jakbym znalazł.
Okej, teraz jestem na placu chyba. Być może parking? Coś w tym stylu. Tu jest wejście do kolejnego pomieszczenia. O! To może być ciekawe. Altanka. Altanka. Też cała zarośnięta. Nie wiem, czy uda mi się tam wejść w ogóle. Będzie to trudne. <laughs> Trudne zadanie. Okej. Jest altanka. Spójrzcie, dach się wali, więc może nie będę tutaj stał. Reszta się zachowała. Ach. Zajrzę jeszcze do tego pomieszczenia. Okej, tu jest cała elektryka. O, tu jakiś stolik jest. Ciekawe, co to był za budynek i do czego służył. Spójrzcie, jak się tam <laughs> dach wali. Płyty odchodzą. Tutaj kolejna łazienka. Sporo, sporo tych łazienek tu mieli. A z drugiej strony co się kryje? Tu byłem. O, tutaj jest miejsce, gdzie była kuchnia. Kuchnia, no niewiele z niej zostało tej naprawdę. <laughs> O, ale to robi naprawdę wrażenie. Ten okap cały. Ale tutaj farba schodzi niesamowicie. Wow. <laughs> Świetne. Może zrobię zdjęcie. O, tutaj mam jeszcze widoczek na wcześniejszą altankę, która jest pokolorowana nawet na różne kolory. Zapraszam również na mojego Instagrama nexti_urbex, link w opisie. Tam się pojawiają relacje z urbexów, zdjęcia jakieś fajne. Jak ktoś jest zainteresowany, to może zajrzeć. O, a tu jest chyba... Kurde, muszę założyć tą rękawiczkę.
Lodówka? A nie, jakaś szafka. Lodówka to nie jest, półka. No. Okej, półka jakaś na... Nie wiem na co, może na jakieś przetwory. Kolejna dziura w dachu. A tutaj to w ogóle dach. Dachu nie ma. Okej. To jest ciekawe miejsce. Ciekawe, co tu było. Wygląda to choćby tu były rozstawione stoły. Być może stołówka była właśnie tu, a nie tam. Tak, to by miało sens, bo tam nie było kuchni. Więc ja bym przypuszczał, że tu była jadalnia, gdzie mogli sobie zjeść <laughs> coś dobrego. Tak, tak, na pewno tu była jadalnia. A tutaj jest też jakieś wejście. Czyżby ubikację? Tak jest. Kolejne toalety. Tu jakiś pokoik. Czy to się da otworzyć w ogóle? O, temu sufitowi troszkę nie ufam. Okej, kolejne pomieszczenia. Tu jest jakiś znaczek. To może oznaczać, że <laughs> tu była toaleta dla dziewczyn. Idąc dalej, napotykamy się na kolejne pokoje, gdzie spali. O, a tutaj ciekawe graffiti. <laughs> Chyba nie za bardzo przyjemne. Okej. Tu widzę, że jest wyjście. A to co? Jakaś zamrażarka? Chyba tak. Spójrzcie na te drzwi pancerne. Jakie grube. Wow. Troszkę <laughs> wygląda jak kostnica. <laughs> Ale to na pewno nie jest kostnica. Okej. Opuszczamy stołówkę. Lecimy dalej prosto.
A masakra. Przebić się przez te krzaki to nie jest łatwe zadanie. A na pewno nie za przyjemne. Wow, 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 wow. Ale tu jest widok. <laughs> Niesamowite. Tam chyba jest scena. Scena, gdzie nie wiem, może jakieś filmy były wyświetlane. Jakiś teatr. Coś w tym stylu. Tu zresztą są jakieś poduszki. Jest ich sporo. O, tu będzie fajna fotka. Uff, jeszcze fajnie, że to słońce tak się przebija. Okej. Na pewno coś będzie na Instagrama. No, ta sala, powiem wam, chyba zrobiła dla mnie największe wrażenie. Spora, przestrzenna. O, tu nawet radyjko jest. Radio rozwalone. Pełno szkła na ziemi. Trzeba patrzeć pod nogi. I kolejna budka. Coś takiego typu stało tam przy bramie, gdzie wchodziłem. Tylko że tu jest bez dachu. Pewnie już zgnił. O, i można sobie wejść i być tam. <laughs> Dobra. Tu jest tarasik jakiś. A tu też coś jest. Więc jest co zwiedzać. Fajnie. Tylko co to jest? Jakieś... Kurczę. Nie wiem, co to może być. Jakiś garaż do przechowywania rzeczy? Pełno przedmiotów tutaj jest. Pełno materacy. Jakieś koce. Żebym tylko jakiegoś kleszcza nie złapał, bo naprawdę tego tu jest pełno. Tam coś chyba widzę. Tu widzę jakieś rurki wystają. Być może tu były jakieś huśtawki.
Tu jeszcze jedna się zachowała. Nie huśtawka, tylko jakiś element. Nie mam pojęcia czego. Tu chyba już wszystko zwiedziłem. Wrócę się jeszcze do początku. Okej. Ładna pogoda dzisiaj. Dosyć ciepło. Ja też już jestem po 3 urbexach. Troszkę zmęczony. A przede mną jeszcze jeden hardkorowy urbex, który prawdopodobnie pojawi się jako następny. O, tutaj widzę jeszcze jakąś ścieżkę. A, komar mnie ugryzł. Ale wydaje mi się, że ona nie prowadzi do niczego. No nic, wrócę się na początek. Tam jeszcze możecie zobaczyć, że się lampa wyłania zza drzew. Cała obrośnięta. I wydaje mi się, że już chyba wszystko zwiedziłem. <laughs> Taki dosyć szybki urbex. Ale są i też takie. Same komary. Nie mógłbym tutaj chyba dłużej wytrzymać. Tym bardziej porobić jakieś ładne ujęcia też by było ciężko. Strzelę jeszcze fotę. Teraz tak patrzę, że to nie jest żadna świnia, tylko lis. Lis, który się czai za tym zającem. Nocować bym tu na pewno nie chciał. Z prostego faktu, że <laughs> nie, że się bym czegoś bał, bo to pewnie też by była adrenalinka, tylko chodzi o komary. Zwyczajnie by mnie zjadły żywcem. Nawet jak się ruszam, to mnie kują. Okej, cyknę tylko fotkę jeszcze na szybko. Fotki porobione, więc będę już zmykał. Mam nadzieję, że wam się urbexik podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Bardzo mnie to motywuje do dalszego działania. A ja chyba jeszcze pominąłem jeden domek. Właśnie do niego idę. Ale mnie ptaki przestraszyły. Tutaj jest ta stołówka. Stołówka, ale za stołówką jest jeszcze jeden jakiś budyneczek. Drewniany.
Okej. Okay. Drewniany domek. I trzy łóżeczka. Idealnie. O, tutaj mam jeszcze jakiś plakacik z przyprawami. To by było na tyle. Ja mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, to spoko. <laughs> Jeśli nie, to trudno. Co, no ja lecę na kolejny urbex. Więc mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku.